Lepisto wystartował.
Ale powróciły dobre skoki też.
Powróciły dobre skoki. Pierwszy był 207,5. Dość płasko, czy będzie odległość, odległość, odległość? I jest bardzo dobrze.
Dobrze, dobrze.
To jest bliżej niż Schlierenzauer, ale bardzo dobry skok.
Też ponad, ale ponad 210.
210 powinno być, 211,5. Pięknie. Ta różnica nie będzie tutaj noty na notach troszeczkę. Nie wiem dlaczego Leszek Pochwała daje 18,5, skoro dwa inni sędziowie dają po 19. To czasami jest taka chęć niewychodzenia przed szereg. No trzeba swoich także oceniać wysoko, jeżeli skacze tak wielki mistrz jak Adam Małysz. Morgenstern na pewno będzie prowadził, ale Adam Małysz kolejny, każdy skok dalej.
Brawo, brawo Adam.
Tak dobrze nie skakał, nie widzieliśmy go w tym sezonie. 211,5 będzie wysoko, a który będzie, proszę.